Witam! Hola amigos, mi nombre Mateo i zapraszam do kolejnego odcinka z serii The Elder Scrolls V Skyrim. Lecimy dokończyć tego questa. Mamy tutaj pełno przeciwników. Mam nadzieję, że uda mi się dwóch chociaż zamrozić, chociaż jednego. Pozbyć się w miarę sprawnie tych innych. Ten jest mocny. To mnie boli ten fakt, ale dostaję też po mordzie. Dobra, ja się cofnę troszkę, jak mogę. Niech się Ala trochę pobawi. Nie będę jej wszystkiego zabierał przecież. Całej zabawy. Dobra. Jest kurwa chujowo, jak tak patrzę. O, ale to było dobre. Wspaniale. Czemu one są takie mocne? Giń! Giń! Dobra. Pudło, śmieciu. Leżeć! No! Już animacja była, kurde. Została jakimś cudem gościu przerwał moją animację. Jakimiś tam sposobami różnymi da się faktycznie tę animację przerywać.
Coś się zmieniło w księżycach.
Ale kurde, to nie jest... To nie wiem, czy to bug bardziej jest, czy to normalne, że da się to jakoś przerwać. No suń dupę, głupia. Jak ja nienawidzę czegoś takiego. Jak mi drogę zagradza. Idziemy dalej. Idziemy dalej. Co tu jest? Dostań się do komnaty pogrzebowej, pomów z O, siema Kodlak.
Bądź pozdrowiony, bracie tarczo. Oczywiście.
Pamiętam już to.
Moi heroldowie i ja grzaliśmy się tutaj, próbując unikać Hircyna. Widzisz,
Okej.
zna tylko mnie jako herolda towarzyszy.
Przerwałem. Mhm.
Bądź pozdrowiony, bracie. Oczywiście.
Przerwałem i dobra, od nowa.
Widzisz tylko mnie, ponieważ twoje serce zna tylko mnie jako Założę się, że stary Wignar widziałby pół tuzina moich poprzedników.
Dobra, spoko.
Ja zaś widzę ich wszystkich. Tych, którzy trafili do Sovngardu. Tych, którzy zostali uwięzieni wraz ze mną w królestwie Hircyna. A oni wszyscy widzą ciebie. Przynosisz chlubę towarzyszom. Nieprędko o tym zapomnimy.
Naprawdę? Mam taką nadzieję. Wciąż masz przy sobie głowy wiedźm? Doskonale. Wrzuć jedną z nich do ognia, to uwolni ich magię, przynajmniej dla mnie.
No i gitara. Wszystkie.
Co to było? Chyba coś słyszę.
Wilczy duch. Trzeba z nim walczyć? Ła. Okej, uspokój się, piesku. Piesku. Halo, piesek. Niedobry pies. Dobrze, że się fokusuje na niej. Nawet nie wiemy, jakie ten wilczek ma obrażenia. Zapomnieliśmy nawet jego duszę. <laughs>
Bądź pozdrowiony. I tak zabiliśmy moją wewnętrzną bestię. Dziękuję ci za ten dar. Jednak pozostali...
Dobra.
Być może dawni bohaterowie Sovngardu mogliby ich ratować.
Chciałbym zjeść z tobą placek.
Stąpienie na pola łowieckie. To dopiero byłaby chwalebna bitwa.
Gdzie?
A może pewnego dnia dołączysz do tej bitwy. Lecz na razie wracaj do Jorrvaskr. Napawaj się swoim zwycięstwem i prowadź towarzyszy do chwały.
Spoko. Spoko. See ya.
Czy ja dobrze słyszę? Czy on powiedział, że masz dowodzić towarzyszami?
Zaiste.
Zasługujesz na to. Wszyscy widzą twą siłę i honor. Mam zaszczyt być pierwszą osobą, która przemówi do ciebie jako do Herolda. Chodźmy powiedzieć pozostałym.
Poczekaj, lalka.
Potrafisz wykonać zleconą robotę. Podoba mi się to.
Chodź ze mną.
Nie marnujmy czasu. Zatrzymaliśmy się. Co się stało?
Chcę wymienić.
Co chcesz zabrać?
Dobra, co? Do wrót? Weźmy. <laughs> Teraz.
Pokażę ci, co potrafię.
Tak! Tak! Nie to.
Pokażę ci, co potrafię. Co chcesz zabrać?
Pieniądze! <laughs> Kurwa, ludzie. Pauza. Skillowanko do oporu. I to samo robimy z bronią dwuręczną u tamtego kolesia. O Jezu, jakie ja kombo zrobię, bo to jest legendarna edycja. Jak dojdziemy do 100. poziomu, to możemy zresetować to drzewko i będziemy mogli od nowa. I kolejne poziomy, i kolejne. O Jezu, tylko pytanie, czy ona do setki nas nauczy. Pewnie nie. Zobaczymy, ale kurwa, jakie... O Jezu, jak ja się jaram, dobra. No nie, no zapomniałem, że muszę najpierw awansować, żeby móc dalej skillować, także to nie jest takie kolorowe, jak myślałem. No nie, no po prostu expów mi brakuje jakiejś chorej ilości.
Wciąż tu jestem.
Dobra.
Idę do domu. Tam mnie znajdziesz w razie potrzeby.
Spoko. Dobra, tyle. Przynajmniej na razie. Ale tam jeszcze broń dwuręczną sobie wyskiluję, jeżeli będę mógł. Dobra, to prowadź.
Coś się zmieniło w księżycach.
Gdzie jest wyjście do domu, ty mi powiesz, lalka. Tu jest sky... Co? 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 Chwila. Czy ja coś... Halo.
Po co to robisz?
Po co? Co robi? Co? No niechcący, no. To jest takie pytanie z dupy.
Coś się zmieniło w księżycach, bracie.
Aha, ona sobie... O Jezu, ja myślałem, że ona mnie zaprowadzi do domciu. Ona sobie usiadła. Ej, a tam coś jest. Tam mnie nie było. Tu jest kufer. A tam jest przejście. Uff. Ej, spoko. Ponoć na maju 20%. Ej, zniszczę sobie to. Okej. Nie ma tutaj krzyku do nauczenia się? Nie. Nie ma. Dobra, walić to, idziemy stąd. Idziemy stąd. Kurde, ja myślałem, że już będę się tak skillował u niej jak u Faendala, ale musimy niestety awansować najpierw, żeby móc kolejne perki. Ale to i tak, że 5 perków łucznictwa za friko, a normalnie 10 tysięcy złota byśmy za to dali, nie? To po prostu jest tak wspaniałość. Jeszcze tam broń dwuręcznej się nauczę, która będzie przecież jeszcze droższa i też wszystko odzyskam. Ojej, ojej, jakie to jest dobre. Tam też jest przejście jakieś. A, tu się obydwa od razu otwierają. I co, mogę z powrotem broń?
Niech bogowie czuwają nad tobą podczas bitew.
Mogę. Ale mam teraz zbyt dużo Bez sensu, za ciężkie to jest 25. Coś trzeba wywalić. Nie wiem jeszcze co, ale coś trzeba. Dobra, to wywalę. Przecież też jeszcze tego nie pozbyłem.
Nie przypuszczałbym, że ktoś taki jak ty możesz zadawać mi pytania.
Chwila.
Znam naszą historię prawie...
Dało mi się.
Tak. Dzięki tobie zyskał honor nawet po śmierci.
Chodź.
Nie marnujmy czasu. Ruszajmy.
Zaczekaj, muszę coś zrobić. Chcę wymienić z tobą rzeczy.
Co chcesz zabrać?
Wezmę od ciebie krasnoludzką strzałę, a ja tobie dam ebonową zbroję, którą też założysz od razu swoją drogą.
A więc prowadź.
Właśnie to jest <clears throat> fajne, że jeżeli damy jakieś przedmioty naszym towarzyszom, które są lepsze od aktualnych, które na sobie mają, to oni je automatycznie zakładają, dzięki czemu nasi towarzysze też mogą być faktycznie OP.
Więc to też jest całkiem przyjemna sprawa. No ale nie chcę mi się z tym bawić. Tutaj nie, to też jest Skyrim, dobra. No nieważne, ale ja skorzystam sobie z tego przejścia. No to jest jakieś inne, więc skorzystam z tego. Nie, dobra, niech on na razie ze mną idzie, bo ja chcę mu zabrać mimo wszystko tę zbroję, ją sprzedam. Będę... Po prostu go teraz wykorzystam jak takiego murzynka. O Jezu, znowu to powiedziałem. Skowron. Jesteś zły. Nie, to mnie nie interesuje w ogóle. Aha, dobra, no trzeba tak z własnej woli tam wrócić, bo tak naprawdę nie musimy się już tam wracać. Ale no, ja chcę się tu wrócić i sprzedam sobie co nieco. No jeszcze ten. Ciebie chyba okradałem ostatnio, nie?
Dużo czasu spędzam między stoiskami
Chyba jo.
na targu i uczę się kupieckiego rzemiosła. Jeśli kiedyś chcę zarządzać gospodą, muszę nabrać doświadczenia. Dość! Poddaję się!
Nie, nie, przestań, przestań!
Masz na sumieniu zbrodnię przeciwko prowincji. Cóż, może ten jeden raz. Ale za twoją głowę wciąż jest nagroda.
Nigdy więcej towarzysza, ja pierdolę. Już by zaczął mordować, nie? On już by zaczął mordować. On jest mi kurde wierny do końca. Jak ja coś odpieprzę i mnie straż będzie atakowała, to on... Nieważne. Chwila. Ty.
Przybywasz do... Ach, dusza żądna wiedzy! Weź za czar... Gdy już... Oczywiście, jeśli masz pieniądze, rozejrzyj się.
Nie, nie chciałem. Niechcący to było, dobra, mniejsza. Bierzemy sobie wszystkie twoje klejnoty śmieszne. Śmieszna istoto. No też będzie dosyć kosztownie, więc może poczekajmy z tym. I teraz tak, nie, chwila, chwila, poczekaj.
Wiesz co? Jeśli masz zadatki, dołącz do Akademii Magów w Zimowej Twierdzy.
Najpierw tu. Mamy quest. No dobrze. Okej, zniszczmy to. Nic więcej nie mogę. Dobrze. To teraz tak. Ty.
Wciąż tu jestem.
Chcę wymienić z tobą kilka rzeczy.
Co chcesz zabrać?
Chcę ci to zabrać. I chcę się z tobą rozejść.
Idę do domu. Tam mnie znajdziesz w razie potrzeby.
Dobrze.
Jesteś ten przeklęty konflikt. Czary i zaklęcia dla wszystkich, którzy potrafią z nich zrobić użytek.
Strój. Mhm. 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 Okej, weźmy więcej i sprzedam to też. Nie potrzebuję takich rzeczy. Ja nie będę chomikował fajnych przedmiotów grając w Skyrim. Kiedyś to robiłem, ale jaki jest tego sens? Ej, ja mam tutaj, o Jezu, ja mam tutaj milion po prostu wspaniałości, także to mi się wszystko zwróci 10 razy. Już go skubałem. On już nic nie ma. Coś za setkę?
No to chociażby.
Pamiętaj, że umysł jest najpotężniejszą zbroją.
Dobra. I tyle. Także questy z towarzyszami są już zakończone. Możemy jakieś tam pewnie kolejne poboczne robić, jakieś tam pierdoły zapewne. Tak mi się wydaje. To, co najważniejsze, jest już zakończone. Tak naprawdę warto te questy tutaj robić tylko i wyłącznie dla postaci wilkołaka. Jeżeli komuś zależy na postaci wilkołaka, no to mówię, że warto to robić tylko dlatego. I w momencie, gdy już możemy się zmienić wilkołaka, możemy tak naprawdę sobie odpuścić resztę.
Gdyby nie Wilka, już bym wiedział. Przygarnął mnie i pomógł mi odmienić życie.
Ale ja już chciałem sobie to dokończyć. Znaczy nie tylko po to, żeby to zniknęło, ale troszeczkę się wczułem w to i szczerze zapomniałem sporo z tego questa. Gdzie jest reszta? Coś mi się tu nie zgadza, bo ja chcę znaleźć jeszcze tę osobę, która mogła mnie broni dwuręcznej uczyć. Gdzie ona jest? I to był chyba Farkas. Już nie pamiętam. Farkas, Wilkas, kurde.
Od kiedy pamiętam, opiekuję się wojownikami Jorrvaskr.
To są jakieś płotki, no. O! Nie no, jemy.
Niech otoczy cię światłość.
I w tym momencie, kurde, bym zakończył odcinek, tylko nie wiem, ile on trwa. Możliwe, że za krótko mogę mieszek zabrać. W ogóle wszystko, co tu teraz jest, jest moje.
Jaką broń wolisz? Ja preferuję małe, szybkie ostrze.
Małe, szybkie ostrze też preferowałem, gdy grałem moją pierwszą postacią. Gdy pierwszy raz w ogóle w Skyrim grałem, no to sobie takiego zabójcę łotrzyka robiłem razy 15 nożami od tyłu. Ojejku, jakie to było fajne. I nadal uważam, że to jest dobre. Dobra, jemy sobie placek.
Bardzo lubisz to powtarzać.
Wspaniały.
Dobrze wiesz, że lubię młoty i topory.
Może są nieco za wolne? Mógłbym wyprowadzić cios, zanim w ogóle się zamachniesz.
Wypróbujmy tego kiedyś.
Zawsze myślałem, że nowy herold będzie wyższy.
Co masz do mojej postury? Czy ja nie wyglądam ci na dobrego herolda?
Unikam podróży do wschodniej Marchi, gdzie tylko mogę.
Dobra. Sprawdźmy, ile już trwa ten odcineczek. Stanowczo za krótko, bo dopiero 15 minut, także... Co by tu porobić? Ja sobie na pauzie zrobię porządek w ekwipunku. Następnie będę... No zobaczymy, coś tam wymyślę i coś tam zacznę nagrywać zapewne. Jeszcze nie wiem co. Zobaczymy. Cóż, przydałoby się dograć jeszcze jakieś 10 minut, ale tak naprawdę nie mam odpowiedniego pomysłu.
Bo tak naprawdę każdy quest, który mam teraz do wyboru, jest albo cholernie nudny, albo po prostu zajmie więcej czasu, tak, niż 10 minut. Więc plan jest taki. Ja spróbuję pokonać tego smoka, zakładając oczywiście, że nas zauważy i jest wystarczająco słaby, żebyśmy mu dali radę, bo gramy jednak na mistrzu, a na mistrzu jeszcze z żadnym smokiem nie walczyłem chyba. Więc jeżeli to będzie starszy smok, to może go zjadę na berku, jeżeli to będzie prastary, to nawet na berku może być ciężko. Zobaczymy, czy w ogóle nas zauważy. Tak średnio. Olał nas, ale szczerze to bardzo, bardzo, bardzo chciałbym go zabić. Bardzo, bardzo, bardzo. Nie wiem, jak co zrobić, żeby nas dostrzegł. On leci w górę. Ale jak wysoko poleciał. Gdzie on leci? Za wysoko jest. Czemu tak wysoko? Co on w ogóle? O Boże. No uciekł mi. Może jak wezmę podróż szybką gdzieś tutaj. Jak w pobliżu... Kto? No kurwa, ryba mi nie daje się... O Boże, naprawdę? Czy to naprawdę ryba? Weź, please. Spróbujmy się tepnąć tutaj, bo w tę stronę poleciał smok. Gary śmierci. <laughs> To jest godna scena. Także myślę, że walką z tymi gigantami zakończymy sobie ten odcineczek. Myślę, że to będzie świetny pomysł. Skradanie rośnie. No i dobra, rozwalamy ich. Zanim wstaną. A jeżeli chodzi o tamten topór Wutara, to sprawdziłem jego obrażenia. Ten topór jest, nie wiem jakiego pokroju dokładnie, prawdopodobnie dadrycznego, bo topór jest słabszy od młota, a mimo to stworzenie takiego młota ebonowego miało właśnie dokładnie takie same obrażenia jak ten, jak Stworzenie młota ebonowego miały te same obrażenia za ten topór Gutara. Gdzie jest jego ciało? A tutaj. Dobrze. Fajnie. Dobra. To teraz jeszcze pójdziemy sobie na te mamuty, które z nieba spadły. Było widać, że z nieba po prostu sobie zleciały. He. Nie odnowiły się jeszcze te ślizgacze? Dobra, gdzie te? Gdzie są te mamuty? Tutaj jest jeden. Ale były dwa, prawda? Tam są... O, jest smok. Chodź tu, śmieciu. Jaki szybki. Mamut w ogóle jaki ranny. Czemu taki jesteś ranny, biedaku? Nie wiem, ale złapałem wielką duszę. <laughs> Dla mnie spoko. Dobra, zróbmy takie coś. Aaaa! Szarża! Aaaa! Szarża szmato. O, super. Spoko, damy radę. Na mistrzu. Zjedziemy go bez podkowania. Mówiłem, że damy radę. Mówiłem, to było takie oczywiste, takie łatwe. A to kto? Kim ty jesteś?
Lepiej trzymaj się z daleka. Zmierzam w kierunku obozowiska gigantów i nie mogę zagwarantować, że te bestie nie wezmą cię za część ofiary. Trzymaj się na dystans i nie powinno być problemów. Krowa, oczywiście. Inni robią to inaczej, ale odkryłem, że złożenie ofiary raz do roku zazwyczaj sprawia, że giganci nie tykają naszych zwierząt. Według niektórych to zwykły przesąd, ale według mnie działa. Nigdy jeszcze nie straciłem bydła przez gigantów. To tradycja. Oznaczamy zwierzę, by pokazać gigantom, że oddajemy je dobrowolnie. To coś w stylu ofiary. Wszystko mam pod kontrolą, dzięki. Dzięki. Trzymaj się.
Spoko, ja już wszystko wybiłem, także... Jestem... Kurde, teraz żałuję. Jestem bardzo ciekaw, co by się zadziało, gdyby gigant do niego podszedł. Co by się zadziało? Bo ja tu już wyrżnąłem tych gigantów, także no... Nie dojdzie do tego, do czego miało dojść. <laughs> Ale... Ciekawe.
Nie wiem. Nie, dobra, ja tu już patrzyłem. Dobra, myślę, że już nie będę więcej nagrywał, przynajmniej w tym odcinku, no bo jeżeli chodzi o questy, możemy robić główny wątek, tak? Dołączyć do gildii złodziei i kontynuować główny wątek. Może to będę nagrywał, ale to nie w tym odcinku. No, poboczne zadanie z wątku z Dawnguarda, żeby zabić jakiegoś wampirzego władcy. No, można się tym zająć, ale to też raczej tego nie będę nagrywał, olać to tak szczerze. Na Solstheim na pewno będę chciał co nieco nagrać, bo tamten wątek jest naprawdę fajny. Chociaż Dawnguarda wątek też jest bardzo dobry, tak naprawdę, z tego co kojarzę. Ale no, Dawnguard jest, myślę, że lepszy. No Dawnguard, główny wątek z Dawnguarda, no i jakieś tam pobocznych mnóstwo, na przykład znaleźć źródło mocy, co chciałem sobie poza kamerą teraz robić, jakieś karchany, czy kurhany, poodwiedzać cieniowisko, tu wszędzie są pewnie jakieś smocze krzyki, także chciałem w tym miejscu, no ja tutaj się tepnąłem, tak, smoka zauważyłem właśnie w tym miejscu, który poleciał w tę stronę, no i znowu się gdzieś, kurde, ten smok przeniósł, także walki ze smokiem już niestety nie będzie, bo nam ucieka z jakiegoś powodu. Także to byłoby na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek z serii The Elder Scrolls Skyrim po prostu, tak, już skróćmy to po prostu do Skyrim. To był chyba już piąty odcinek swoją drogą na Mistrzu, także ostatni, szósty odcinek na Mistrzu będzie już prawdopodobnie ostatnim. Na Mistrzu już się o to postaram sobie tak wyekspię postać, że dopiero na poziomie 50, tak bardzo blisko 51 rozpocznę. Nie, kolejny jeszcze zrobię na Mistrzu chyba. Jo, jeszcze kolejny myślę, że będzie na Mistrzu. I jeszcze kolejny dopiero będzie już legendą, czyli z Mistrza zrobię 6 odcinków w sumie. Taki jest plan. Dobra, tak więc to byłoby na tyle. Ja się z wami żegnam. To był Skyrim. Ja byłem SkowronV i na razie życzę miłego dnia. Dobranoc Państwu życzę. Bądź miłego dnia. Popołudnia. Ranka, poranka, na razie. Hej.